W konfrontacji z Iranem pies z kulawą nogą Izraelowi nie pomoże. Dlatego zgodnie z zasadami realpolitik robimy tylko to, co jest naszym doraźnym priorytetem. Batalia z Teheranem toczy się teraz głównie w upadłej Syrii, podbitej częściowo przez Rosję, która dotychczas starała się Izraelowi nie przeszkadzać. Nie widziałem dotąd powodu, dla którego w kwestii Ukrainy Izrael miałby wychylać się bardziej niż kompletnie obojętne na punkcie naszego bezpieczeństwa kraje europejskie i ambiwalentny pod rządami progresywnego lewactwa Waszyngton. Jeśli natomiast Rosja faktycznie zacznie bruździć Izraelowi w Syrii, narazi się tam na spektakularne wpadki w kontekście wojny elektronicznej, zaliczając też dotkliwą klęskę geopolityczną, jaką byłaby dla niej utrata zawieszenia w tym kraju w postaci reżimu Asada. Moskwa chyba jednak doskonale rozumie te zagrożenia, dlatego pyszczy teraz na Izrael jak opętana usteczkami Ławrowa. <laughs>